Cześć, tutaj Tomek, witajcie na kanale FESTFLOOR. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak przyklejamy siatkę na zagruntowane podłoże przed aplikacją mikrocementu. Zapraszam do oglądania. Siatka standard, w swojej ofercie posiadamy też siatkę super cienką i tak na dobrą sprawę wszystko zależy od Waszych preferencji, którą siatkę wolicie użyć. Obie nadają się na typowe zastosowania na jastrychy cementowe i anhydrytowe. My ją teraz rozpakujemy i bierzemy się do pracy. Najlepiej siatkę sobie rozwijać, przyklejać i w ogóle już tą czynność robić w dwie osoby, bo to zawsze trzeba trochę podciągnąć, trochę poluzować. Układanie jej samemu to ciężka sprawa. Po co w ogóle siatka przed aplikacją mikrocementu, jak poszukaliśmy wszystkich rys, połataliśmy je, zszywaliśmy, czyli możemy sobie tak założyć, że ta posadzka jest przygotowana i nic na niej nie ma, tak? Jest jeden aspekt, który trzeba wziąć pod uwagę. Tych rys nie ma na niej w tym momencie. A przygotowujemy posadzkę pewnie na kilka, kilkanaście lat i podczas samego użytkowania jakieś dociążanie pomieszczenia, ogrzewanie podłogowe czy jakieś inne sytuacje mogą nam wprowadzić dodatkowe naprężenia, które mogą te rysy spowodować. Prawdopodobnie one już nie będą tak duże jak te, które widzieliśmy na początku, ale mimo wszystko mogą się pojawić. No i właśnie po to ta siatka jest, żeby te wszystkie rysy pod nią pozostały. W Waszych wiadomościach pojawiają się pytania, czy siatkę robić na zakład, czy robić ją na styk, czy robić z jakimś odstępem. My przede wszystkim nie polecamy robić siatki na zakład, bo może się pojawić w tym miejscu zgrubienie, które czasem może być nawet widoczne po wykonaniu wszystkich warstw mikrocementu, więc siatkę robić najlepiej na styk albo dosłownie z kilkucentymetrowym odstępem. Przykleimy sobie siatkę na polimer Fest Liquid z systemu FESTFLOOR Life. Po wyschnięciu bardzo mocno przyklei on siatkę do podłoża. Kiedyś albo jeszcze czasem się zdarza, że wykonawcy przyklejają siatkę w warstwach podkładowych, jednak przyklejanie siatki na polimer jest po prostu szybsze i dużo bardziej wygodne.
Polimer, podobnie jak grunt, aplikujemy sobie wałkiem i rozciągamy go tak, żeby ta siatka była jak najbardziej przyklejona do podłoża. Ten polimer wysycha bardzo szybko, po godzinie, może dwóch. Siatka będzie już przyklejona i wtedy sobie sprawdźcie, czy Wam się gdzieś nie podniosło, bo na pewno się podniesie. No i sobie natnijcie takie miejsce nożykiem i doklejcie. Przyklejanie siatki na polimer do podłoża to nie jest trudna czynność i na pewno dacie radę wykonać ją sami. Zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jeśli coś było niejasne. Na bieżąco będziemy odpowiadać na Wasze pytania. Zapraszamy do obejrzenia filmów z kolejnych etapów realizacji. Ja w tym momencie się z Wami żegnam i do zobaczenia.